No, fajno, to zapraszamy jutro na 14. Bogdan, kto to dzwonił? Moja mamusia dzwoniła, jutro na 14 na herbatkę do nas przyjedzie. Matko Bosko, to ja muszę jakieś ciasto upiec. Na co, Teresa? Bogdan, proszę cię, ostatnio jak przyjechała, to powiedziała, że do herbaty nawet ciasta nie było, a kolejnym razem jak kupiłam w cukierni, to powiedziała, co ze mnie za gospodyni, jak nawet ciasta nie upiekę. O, to nie wiem, nie wiem, może jakiego jabłecznika upiecz? Bogdan, ubieraj się, leć do sklepu, kupisz mi produkty, zrobię sernik z białą czekoladą.
W misce rozkruszamy herbatniki, które następnie blendujemy na pył. W garnuszku roztapiamy masło, które dodajemy do herbatników. Składniki mieszamy. Ciasteczkowy spód wysypujemy na dno tortownicy, dociskamy dłonią i odkładamy do lodówki. W tym czasie robimy masę sernikową. Do miski dodajemy twaróg. Żółtka dodajemy do twarogu, a białka w osobnej misce odstawiamy na później. Wsypujemy do masy sernikowej cukier i cukier z prawdziwą wanilią. W garnuszku roztapiamy białą czekoladę i masło, które dodajemy do masy sernikowej. Dodajemy skrobię ziemniaczaną i wszystko dokładnie miksujemy. Białka ubijamy ze szczyptą soli na sztywną pianę. Ubite białka przekładamy do masy sernikowej i drewnianą łyżką delikatnie mieszamy. Gotową masę przelewamy na ciasteczkowy spód i pieczemy sernik 90 minut 160 stopni z funkcją góra-dół. Zabieramy się za polewę. W garnuszku roztapiamy białą czekoladę ze śmietanką i całość wylewamy na nasz upieczony sernik. Brzegi sernika dekorujemy zblendowanymi pistacjami i ulubionymi owocami. Sernik wychodzi mega delikatny i puszysty. Smacznego!
Zobacz, Bogdan, sernik jak malowany, a niech tylko mi powie, że niedobry, to tym ciastem w łeb dostanie.